A co jest? Coś nie tak z tym samochodem? Zapłacił Wiesław szwagrowi?
Zapłacić to i zapłaciłem, ale jest kłopot. Z tą ziemią. Wie ksiądz, tą, co jak się na bajdy jedzie. Dziadkowi się odwidziało. Ksiądz wie, ja mam dużo ziemi. Lepszej. Dam mu 3 hektary zamiast tamtych 2. No niech ksiądz pogada ze szwagrem, żeby się zamienił.
No nieładnie, nieładnie. To ja tutaj za Wiesława poręczenie daję, a Wiesław nie chce dotrzymać umowy. Niehonorowo.
Na kościół dołożę.
No to i dobrze Wiesław zrobi. Dach przecieka, kaloryfery trzeba założyć. Na 2000 wycenili remont.
A za 1000 by nie zrobił?
Z Bożą pomocą i w promocji za 1000 i 500. Dadzą rady.
No niech będzie.
Porozmawiam ze szwagrem. Gdzie jest?